Cześć. Teraz rozdziały dotyczące tej wizualnej strony konstytucji, czyli Vata i Pitta Kapha będzie razem. Vata troszeczkę obszerniejsza. Podzieliłem to na takie działy: polityka, kultura i sport. To też w sumie jest Vata, prawda? Ta kultura i polityka i sport to Vata. No ale to osoby publiczne, więc też może być, będzie kilka takich może prywatnych, może opowieści. Też mogę na przykład kogoś opisać tak po prostu, żeby w taki sposób, nie wyrażając agresji jakiejś fizycznej, bardziej te rzeczy takie mnie spotkały, a czy jakiejkolwiek innej, po prostu to takie może być dowcipne opisanie kogoś, bo mam teraz narzędzie, prawda? Nawet kogoś z nurtu jogi i tak dalej, i tak dalej. A no, moja ścieżka jest taka powolna i długa i też różne rzeczy się wydarzały w moim życiu. Także to przychodzi z czasem. Jest 2020 rok, te dwudziestki też, to też jest szczególna liczba też dla mnie. Urodziłem się 20, mieszkam pod 20, także później będę mówił też o tej dwudziestce. Także Vata, prawda? Zaczynamy od Vata. Jest Vata Pita, prawda? To taki największy Aryjczyk w historii, prawda? Adolf Hitler, Austriak. No właśnie. Także też ci wszyscy skinheadzi, oni wyglądają w określony sposób. Tak, i ci skinheadzi wyglądają w określony sposób, mają taką łyse głowy, takie spodnie podwięte i te glany mają takie, prawda? I większość z nich zazwyczaj jest Vata Kapha czarna, prawda? Także to jest największy Aryjczyk wszechczasów, Adolf Hitler. I to takie właśnie konstytucje Vata Pita albo Pita Vata mają duży wpływ. Ja jestem akurat Pita Vata. Tutaj chyba Vata Pita. Nie wiem, jaki on był w młodości, taki tam jest mongoidalny. Lenin, prawda? Włodzimierz Lenin. To takie dwóch takich W sumie chyba Vata Pita, może ten być Pita Vata, ludzi, którzy odegrało taką dużą rolę, prawda, w zeszłym stuleciu. No tutaj też, o tutaj może tacy też ci wszyscy później dyktatorzy i tacy zbrodniarze też masowi, bo to też można, są takie filmiki na YouTube, że najwięksi zbrodniarze w historii, prawda? I tam te liczby tych ludzi zabitych. I to wszyscy są takie konstytucji Vata, prawda? Tutaj ten Fidel Castro i on tak będzie gadał i gadał, gadał godzinami. Teraz ten też tak scentralizował władzę, prawda? Xi Jinping, coś takiego tam jakoś się nazywa. Ten też taki, prawda, tutaj. Ten tutaj przywódca Iranu. Tutaj jest Vata Kapha taki, prawda? <laughs> Śmieszny. Tutaj akurat jest razem, bo to kiedyś coś przygotowywałem i jest polski polityk, też Vata Kapha. Żona też taka duża, Vata Kapha, takie ogromne piersi, 5 dzieci i on na przykład, jego delegacja do Japonii kosztowała 1 600 000 złotych. Straszne pieniążki na te delegacje, na te wszystkie rzeczy wydawano. Także tak to wygląda. No tutaj pozytywny taki, prawda? Ktoś, kto robi tam porządek i kobiety mają prawo jazdy i ten terroryzm zwalcza. Tutaj też w Indiach też bardzo ten terroryzm muzułmański jest ten tam tępiony i wegetariańskie reformy i ekologiczne. No tutaj są ci gurusi też tacy właśnie śmieszne, Vata Kapha i ten troszeczkę z takim programem fajnym, ale no niestety, no, prawda? Brak reformy i tutaj tam wiem, że są filmiki, niektórzy lubią ten taki crazy, prawda? Z tym wszystkim, co tam się działo. Osho. A i że też mówił, że tak zawsze w tym podświadomości człowieka jest, że od tego mięsa się nie można udowolnić. Jak to nie można? Ja w ogóle nie wiem. Przecież ja nigdy nie jadłem mięsa. <laughs> Tak się czuję. Przecież. I tutaj jest akurat nauka. Jest Vata Pita, prawda? Tesla. Tutaj z tym razem się znaleźli, ten Vata i Kapha. Także tutaj taki bardzo pozytywny, też określony rodzaj, prawda? Też można widać, że to jest, że to inna energia jest, prawda? Z tych, tutaj jest dwóch chłopaków, prawda? Wiem, w sumie nawet w tych czasach to jest Większość dzieci wychowuje, tak w cudzysłowie, dwóch facetów. Bo te kobiety mają krótkie włosy takie wielkie mają uda i tak dalej. Gotują te mięsa takie, jedzą takie, wszyscy takie potrawy, to takie mięso z cebulą po prostu. Jak na zieleniach przychodzę, ktoś podbiega i mówi, proszę ziemniaki i cebulę. I oni jedzą tylko to mięso, ziemniaki z takim gularzem, z takim okropnym, no to mięso tak śmierdzi, bo te zwierzęta w tym gównie tak leżą. I surówki u nas nikt nie je. Albo pozbieraj sobie jabłka, bo u nas tego nikt nie je. Także w sumie nawet lepiej, żeby tak, nawet taka para rządziła Polską, bo wtedy nie byłoby tych, jak tam jest, że jak się ubrała Agata Duda i ona tak stoi, z takim specyficznym, lekkim zgarbieniem, bo jest troszeczkę chyba wyższa od niego i jak się ubrała, jak się ubrała, no jak można, to jest szaleństwo kompletne, że ona ma cały czas inaczej ubrana jest i oni tylko o tym mówią, prawda? A tutaj oni są zazwyczaj wegetarianami na przykład, większość i ekologią się interesują, prawda? Mają taką postawę, więc oni są odżywieni wegetariańsko i tak dalej. Także w sumie czasami lepiej by było się wychować w takiej rodzinie, być odżywionym zdrowo, wegetariańsko i ekologicznie, niż w takiej rodzinie, gdzie ludzie są chorzy, bo nie mogą mieć dzieci, prawda? Dlatego nie mogą mieć tych dzieci i tak dalej. Także tam i ta dieta jest niezdrowa i taka chęć posiadania tego. Także tutaj jest Vata Pita. Tutaj jest Vata Pita. Tutaj jest ten Vata Pita, ten zaburzona ta udana wata, prawda? Że jest ten wdech taki, a nie ma tego wydechu, prawda? No tutaj jest taki lekarz właśnie, on pływał, ten lekarz, taki rodzaj właśnie lekarza, który samochody, za 350 tysięcy kupił sobie samochód chłopak i tam w tym szpanował w tym Szczecinie. To także takie, no właśnie, nie? Że te drogi będą budować, wszyscy będą się cieszyć, bo oni drogi zbudują i on sobie kupi za 350 tysięcy na raty samochód, prawda? Także no właśnie, nie? Tutaj też jakiś taki lekarz też tam kandyduje, też taka wata pita. No właśnie, ale to jest właśnie. Z drogi będzie, a tutaj też właśnie. <laughs> Właśnie, słowo, sponsorem dzisiejszego odcinka jest słowo właśnie. Tutaj też Miecugow, on właśnie gruzińsko-ormiańskie pochodzenie. Także dużo jest takich właśnie ludzi, takich gruzińsko-ormiańskich i tak dalej. Jedzą te wszystkie kebaby i takie gularze i I umierają. I papierosów tyle, tyle palił, prawda? Tak mądrze gadają na tych dyskusjach, ten program prowadził. Chyba Szkło kontaktowe się chyba nazywa. Ja nie oglądam telewizji, ale wiem, że są takie programy stworzone, że tak dwóch siedzi kolesi i tak takie mądre rzeczy mówi, takie docinki i tak dalej. I papierosów strasznie dużo palą, prawda? Jest też na YouTubie taki jeden Maciek Maciak, też tak dużo papierosów pali, prawda? No ale to przecież jak tak dużo papierosów palisz, to ty niszczysz gospodarkę, tak, a tak się mądrzysz. Także tutaj, panie, to jest dobrze, że ta już nie kandyduje. I tutaj druga z tej Warszawy, jej mąż miał ogródek działkowy w Warszawie i ktoś tam wynajmował komuś ten ogródek działkowy i ten ktoś tam hodował konopie w tym ogródku i on o tym nie wiedział. <laughs> Dobrze, że taka nie kandyduje, taka baba z kościoła, taka z takimi oczami zepsutymi i z taką wielkimi ustami. Oj, jak mogłoby to rządzić teraz Polską? Tutaj jest, ale ta pani nawet przerywano Sejm, bo ona musiała na papierosa wyjść. Lekarka z Łodzi, która jeździła do takich zabójstw, takich wypadków okropnych, więc paliła papierosy i strasznie, bo takie przestępstwa i zbrodnie widziała. I no i dużo papierosów właśnie paliła, a w sumie też nie zgodziła się na szczepionki na grypę, jak miała kadencję. Już potem zaczęła jeździć pociągiem też na koniec, no ale potem przerwane były, różne grupy rządzą, więc strasznie dużo też było przekrętów, afer, prawda, w tym PO jakimś. Też różne pokolenia są i tak dalej. Tamten teraz poszedł, ten Donald, tam gdzieś indziej. W końcu mnie nie interesuje się tym, ale po prostu takie rzeczy czasami mi wpadają, no i to też są konstytucje określone. Także ona się nie zgodziła na te szczepionki, może też jakiś, nie będzie już tego kolesia, co teraz jest. I też się nie zgodzi na tą szczepionkę od czegoś, co no, zwykła grypa, no. Tutaj masakra jest. Masakra. Agnieszka Kamińska. Polskie Radio było blisko słuchaczy. Tak. Polskie Radio jest blisko słuchaczy, ona łysieje. To tutaj są włosy jeszcze z wcześniej. Teraz te włosy są takie siano ma po prostu. Takie siano, już coraz bardziej i po prostu no, zniszczyła. I ona tak, widziałem jakoś przez kilka sekund teraz jakąś taką konferencję i tam ktoś wymieniał te wszystkie z dupy rzeczy i ona tak się tak podśmiała się, tak jakoś tak, no to śmieszne dla niej, że to tak wszystko niszczy tam. To całe radio zniszczone, prawda? I to jest jakoś Polską rządzą tacy czarnogłowi. Są czarnogłowi, prawda? No ludzie, którzy, oni nie potrafią zarządzać w ogóle. Po prostu, no idiotyzm kompletny i ta religia jeszcze taka sumeryjska, prawda? No, sumeryzm. Także, no idiotyzm kompletny. No ten bankier też, prawda? Pinokio.
Także też jest kupę tam ma posiadłości kupionych za tę kasę, coś tam też jakieś tam próbowano coś tam przekrętowo, podatkowo, ale jakoś tam właśnie, nie? Musiałby ktoś to bardzo przycisnąć, żeby to tam udowodnić. Także tak nakupili różnych posiadłości i tak mają to. Mhm. I rządzą właśnie w taki głupi sposób to wszystko. <laughs> No tutaj też ten przegrał wybory na prezydenta Warszawy, całe szczęście. Tutaj też tak rozszerzająca się jama ustna. Na pewno będzie taki czarnogłowy jakiś sumer. Na pewno będzie rządził dobrze, będzie super będzie. No i ten tutaj też. To już będzie super będzie. Też powiększają się te szczęki od razu, prawda? Od jedzenia i od jedzenia i od jedzenia. Albo tutaj też taka Witek od Sejmu. Taka stara baba będzie kierować Sejmem. Będzie. Tak, czarna. Tutaj nie wiem, chyba konstytucja chyba, Watakafa chyba, nie wiem. Też jakiś z Sumeru, z takim <laughs> głosem specyficznym, zdartym jak Wata. To też taki zdarty głos też ma Wata, ma taki zdarty głos. To taki głos jest zdarty. Pita jest taki właśnie mruczący głos, taki jak sanskryt właśnie, że tam też się zmieszała ci ludzie tam z tymi Hindusami. Tutaj też Waty, czy ci Żydzi, prawda, tacy tutaj koledzy, tutaj spotkanie z Kaczyńskim. Są ci Żydzi czarni. Tutaj też jest rodzaj właśnie Netanyahu z Izraela, premier. Taka prostokątna, goreniastosłupowa głowa, jak z Wyspy Wielkanocnej. Tutaj też troszeczkę Wyspa Wielkanocna jest. Jest Putin i tych takich, prawda, tam zmieniali się też. No i tutaj na koniec, w sumie prawie na koniec, Jaruzelski, Piotr Wielki, prawda? I on wyjechał do Nederlandów i tak dalej i tam zamieniono go po prostu. I ten w żelaznej masce we Francji, w Bastylii, ten więzień, to podobno był on. I on wrócił, zabił tam żonę, zabił kogoś tam jeszcze i pozabijał i tych bojarów ogolił i całą armię zniszczył. A tutaj Wojciech Jaruzelski to też Herbut Ślepowron. Akurat tu ma takie jasne okulary. Nie mogłem wydrukować zdjęcia. Wiadomo, że on miał takie okulary, że nie było widać. No matka nie chciała się z nim w ogóle, nie chciała go znać. Powiedziała, że to nie jest jej <laughs> syn. Taka jazda, że po prostu to był ktoś, jakiś agent podstawiony. Tak samo tutaj też agent, prawda? Niemiecki agent przyjechał z niemieckimi generałami. Po rosyjsku w ogóle prawie nie mówił. Także tak to wyglądało tam.
Właśnie ta dynastia Romanowów weszła od Roma, prawda? Na tron i w pewnym momencie się urodził właśnie taki ktoś, kogo mogli zamienić, prawda? Bo ci czarnogłowcy tam wszędzie rządzą. W Niemczech i tak dalej, i tak dalej. Także po prostu są czarnogłowi. Tak naprawdę to tak jest, że ci ludzie rządzą i to takie jest rządzenie, bo to polityka, też polityka to jest wata, prawda? A tutaj jest ta firma, która zbankrutowała, mięsna, i on jest za granicą, jest list gończy, prokuratura wie, gdzie on jest, jest za granicą, także tak. I tak to właśnie o Sumeru ludzie, i tak wygląda polska rzeczywistość, prawda? Sumeryjska. Tacy ludzie z Sumeru, piwo i golonka, flaki, inne przysmaki, bankrut, firma i tak dalej. Gospodarka Polski. Następna sprawa to tutaj jest Kaja Godek. I Kaja Godek napisała książkę Bóg liczy łzy kobiet. Prawdziwa historia zgwałconej przez sowieckiego oswobodziciela, która zdecydowała się wbrew wszystkim wychować jego dziecko. Bóg liczy łzy kobiet. Właśnie to oddychanie prawą dziurką i ci Żydzi, i Hindusi, i wszyscy tam, oni tak dobrze lubią liczyć, prawda? Ten bankier i tak dalej lubią liczyć, no. Policzą sobie jak policzą. Zapomniałem tu słowa kobiety napisać. Prawdziwa historia zgwałconej kobiety zgwałconej przez sowieckiego. Stalin dał 3 dni wolnego żołnierzom rosyjskim i oni mogli robić co chcieli i właśnie gwałcili kobiety tutaj i tak dalej, także tak. Mhm. Liczy łzy kobiet Bóg. Bóg jest wegetariańskim, jest tak jak proton, jest cząstką wegetariańską. Także i tutaj jest Szyszko na przykład. Ojej. Chyba Watakafa. I on jeździł z wykładami też i miał taki <laughs> wykład na taki temat, że te lasy tutaj w Polsce, one pochłaniają ten dwutlenek węgla, który emituje te wszystkie elektrownie i to wszystko, zanieczyszczenie, samochody, to te drzewa, one, zwłaszcza teraz wycięli wszystko, to wszystko jest absorbowane przez drzewa, ten dwutlenek węgla. Tak, tak. Także obliczyli, nie? No, miał dane, obliczył. I tu jest taki koleś z YouTube'a. On pisze te książki o masonerii. Masoneria Polska. On zaczął w 93. Masoneria Polska 1993. I co roku wydaje i tam na YouTubie oglądałem kilka jego filmików, żeby wiedzieć, o co chodzi.
No bzdury gada też. Nakręca tych. Też taki kostropacz, prawda? Taka jak tutaj Jagodek, prawda? I ta dieta, i tak się śmiało coś teraz, jakaś jest taka religia zdrowia. Właśnie powinniśmy, była kiedyś religia zdrowia i oblucja rytualna była, mycie się. Że ktoś tam kotlet z marchewki. Ja wybieram coś, co jest smaczne. Mięsa, ryby, dziczyznę. No dziczyznę to trudno dostać. No co to gadasz? Jaką dziczyznę trudno dostać? No właśnie, jak wybierasz dziczyznę? No właśnie. I jakby wszyscy chcieli jeść tylko to, to tak właśnie wygląda ten kraj, że takie ilości mięsa jedzą. Religia mięso to jest. To ty jesteś masonem tak naprawdę, satanistą. I czarne msze odprawiasz. I mówisz bzdury, bo nieprawdę mówisz na temat tych ludzi niektórych. Właśnie zaraz to przytoczę. Są trzy ryty masońskie. Ryt francuski, ryt szkocki i ryt szwedzki. One tam, ten szwedzki i szkocki nie odgrywają takiej roli. Tam w Skandynawii są te takie satanistyczne zespoły też i tak dalej. I takie to wszystko jest, prawda? I ci masoni się też podzielili, prawda? Są ci od Clintona i ci od Clintonowej i od tego, co teraz rządzi, od Trumpa, prawda, na przykład. I Clinton jest weganinem na przykład. Dzięki weganizmowi doszedł do siebie. I właśnie te dwaj masoni, oni walczą pomiędzy sobą. Ci są ekologiczni, wegetariańscy, a ten Trump wiadomo, prawda? I tak samo we Francji. Są masoni, którzy... No teraz tą Notre Dame tam spalono, prawda? Masoni to są wolnomularze, budowniczy świata, budowniczy katedr też się nazywa, prawda? I stąd spalono tą katedrę. Właśnie teraz za rządów tego właśnie masona, bo są dwie grupy masonów. I wcześniej był ten mason okropny, prawda, który taki z Węgier, który tam też do tego Putina jeździł i coś tam od Putina przywiózł tam w Gruzji tam były jakieś takie rzeczy i on tam jakieś takie głupie ugody tam przywoził, taki pewnie z jakichś satanistycznych tych mszy tutaj z rogami i rozszedł się z żoną i z tą modelką. Zapomniałem, jak ona się nazywa. Się związał i ona wcześniej była dziewczyną Micka Jaggera. No wiadomo, że Mick Jagger <laughs> podobno podpisał ten pakt z diabłem na sławę, prawda? I on nagle z tą zaczął, niesamowite, nie? Że miał rodzina i dziecko, i dzieci i taka francuska, taka blond i ci dzieci taki blond, a A tutaj nagle się rozszedł, tak jak tutaj ta baba, prawda? Jakieś tutaj taką zmarszczkę ma to tak zafarbowane. Ona w ogóle taką nauczycielką starszą była i go uwiodła, jak on dzieckiem był. Tak jak w tych takich satanistycznych jakichś tych rytuałach, prawda? Że ona, taka stara nauczycielka uwiodła nieletniego ucznia. I to właśnie takie pary takie właśnie, że on jest wata pita, a ona pita wata na przykład, albo coś takiego. Tak samo tutaj taka para i ona taką miała operację jakieś plastyczne, prawda, botoks i taki spieprzyli to. I tutaj wyglądała tak, no upiór. Upiory po prostu. Także teraz właśnie zarządów tego też oni, masoni, na tych górnych warstwach katedr, tam przy dachach, tam takie figurki diabełków i tak dalej umieszczali i tak dalej. I ten dach się tam spalił. No ale to też pewnie może było, i te organy się też właśnie takie zabytkowe tam też chyba spłonęły i tak dalej, także dach remontowali bynajmniej, ale coś tam jeszcze on zrobił takiego, coś tam jeszcze zrobiono w Francji, tylko nie pamiętam, właśnie teraz za jego rządów. I tutaj następna para taka jest. To są masoni właśnie. To on, taka para właśnie Wata Pita i ona milczy. Obliczyli, że od 2015 roku nic nie powiedziała, prawda? I cały czas jak się ubrała, jak się inaczej ubrała, jak się inaczej ubrała. Jeju, straszne. Co oni potem z tymi ciuchami robią? Mają taką długą szafę wielką? Ja mam tutaj kilka rzeczy i nie jestem w stanie tego pomieścić w szafie. A co dopiero jak na każdym takim wypiździu ona inaczej ubrana jest. Co oni z tym robią? I też właśnie takie krótkie włosy już też te kobiety mają. Także to takie pary właśnie, że wata i tutaj jest pita. I tutaj następna para też tego typu, szatan i kurdej szatan, prawda? No sama nazwa wskazuje, prawda? To jest taka, to są takie pary typu z reklamy mamy 1000 kanałów, prawda? I siedzą na kanapie i mamy 1000 kanałów mamy. I ona nic nie mówiła od 2015 roku, nic nie powiedziała. No co ona może mieć do powiedzenia? Z takim tym maliniakiem. I właśnie to jest takie coś. To jest pary, mamy 1000 kanałów i 2 miliardy z obligacji dajemy na telewizję, prawda? I będziemy wszyscy siedzieć i 1000 programów oglądać. Powtórki meczów. Bez kibiców. I tutaj też następna para taka. Może ona positive, ale ten taki crazy, prawda? I tutaj też znowu, też crazy, prawda? Zostawił tą taką delikatną francuskę fajną. Taki popieprzony też, prawda? Jakiś wytatuowany z jakimś takim pipździum i jakoś potem się związał z jakąś taką pieprzniętą, coś tam. Tak przyglądam czasami te bzdury. I no i tam jakiś potem ona teraz go sądziła o coś, że musi tam jej zapłacić dużo <laughs> i tak dalej. Idiotyzm. A tutaj zupełnie. I właśnie ten Krajski pieprzy na przykład o tym, Soros, prawda? Ten miliarder też pochodzenia węgierskiego, stworzył fundację Batorego w Polsce i on coś tam pieprzy, że on jest jakimś też masonem, takim najbardziej agresywnym. No bzdury kompletne. Tutaj jego żona taka młoda i ona jakoś tam ma też bio, działa w tej branży bio, także to zupełnie, on kłamie po prostu, bzdury opowiada, to inni są strasznie agresywni, a nie tutaj ten Soros, prawda? Czy tutaj też para jest z Facebooka, prawda? Zuckerberg ma też dziecko, żonę, prawda? Z taką, często właśnie z takimi Azjatkami się też wiążą. Określona konstytucja, właśnie taka pita. I następne, to też to taka para Lennon, Pita, kompozycje, piękna muzyka i jest Yoko Ono, prawda? I tutaj jest na przykład Arne Næss, to jest filozof norweski, też z Azjatką, twórca filozofii głębokiej psychologii. Także to taki przegląd przez tę politykę Vata.